Nie jest to auto, które będzie od nas wymagało jakiegoś super niskiego wsiadania i... <coughs> Zakrztusiłem się. Widzicie? Muszę Wam powiedzieć, że ja lubię wyzwania. Tak sobie chodzę, patrzę, że już tutaj choinka pięknie się zieleni, zaraz pewnie się będzie ubierała strojnie. Śnieżek się tutaj rozsypał. No i mówimy, że wtedy trzeba jeździć samochodami z napędem na cztery koła. A że ja zwykle idę pod prąd i jestem w kontrze do panujących trendów, stwierdziłem, że specjalnie w tych trudnych warunkach pogodowych, kiedy jest -2, szare niebo i lekko zaśnieżyło, przetestuję dla Was Cuprę Leona. Samochód, który ma przepisowe 300 koni i napęd tylko na przód. Samochód z jednej strony fantastyczny, z drugiej zaś bardzo matematyczny, bardzo przewidywalny, bardzo taki opracowany, jakby go wyciosała z jednej kłody drewna sztuczna inteligencja. Auto, które z zasady, jak cała Cupra, ma wzbudzać potężne emocje w swoich użytkownikach, z drugiej zaś jest samochodem, w których te 300 koni wyczuwalne są tak, jakby ich było 210, dajmy na to. Ciekawostką jest to, że to jest wersja VZ Cup, czyli wersja bardzo mocno usportowiona, wersja, która w podstawie kosztuje nieco ponad 200 tysięcy złotych, a tak wyspecyfikowana jak moja już z dopłatą za ten cudny matowy lakier, za te duże lśniące koła, to jest kwota rzędu 235 tysięcy. I tutaj chciałem poruszyć temat ogólnie hot hatchy istniejących jeszcze na rynku, bo jak sami doskonale wiecie, jest to gatunek wymierający. Jeżeli ktoś chce sobie kupić hot hatcha, no to niestety musi szykować kwotę w granicach dwóch pak i więcej. Tańsza może być Skoda Octavia RS i Volkswagen Golf GTI, tam w granicach 190 tysięcy, ale te auta będą wolniejsze, bo mają niecałe 300 koni, 245 dokładnie. Tutaj mamy przepisowe 300 koni. Droższa w ofercie będzie Honda Civic Type R i uwaga, już niedostępna. Porównywalny cenowo może się okazać Focus ST, ale właściwie też już jest niedostępny. Także rynek hot hatchy, nowych hot hatchy tak nieprawdopodobnie nam się kurczy, że w tym momencie Cupra, która się wysforowała tutaj jako ta marka z zasady bardzo sportowa, bardzo nasycona osiągami, prawdopodobnie będzie wiodła prym i odpowie nam pytanie, czym jest jeszcze prawdziwy samochód. Prawdziwy samochód faktycznie wygląda tak. On the other hand, jak mawiają Anglicy, można też śmiało powiedzieć, że marka Cupra to jest w ogóle marka stworzona na zasadzie wyciągania fajnych gratów z fabryk koncernu Volkswagena. Ej, został nam fajny, fajny silnik 2.0 TSI. No to dawaj go. Mamy jeszcze jakiś DSG Heniu tam na paletach? No mamy. No to dawaj to siedmiobiegowe DSG, bo ono z tym motorem będzie fajnie współgrać.
Wszystkie tak zwane grzeczne koncerny, czyli Audi, Volkswagen, Seat, mają teraz te pyrkawki małocylindrowe i downsizingowe, a Cupra powiedziała, dobra, powtłaczamy troszkę ten 1.5, czyli te wszystkie słabsze odmiany, które też fajnie wyglądają, ale jednak tej mocy mają mniej, ale przede wszystkim wykorzystamy te hektary magazynów, które być może zostały, to teraz moja wyobraźnia działa, być może zostały i gdzieś te jednostki, których dzisiaj nie wolno wkładać do tych grzecznych samochodów, to one są właśnie wkładane tutaj. Marka Cupra jako taka zrobiła zarąbistą karierę. Kiedyś ktoś wpadł na genialny pomysł, żeby te samochody dosyć ekskluzywne, rzadkie i ciekawie wyglądające połączyć jedną marką, żeby to nie był Seat w wersji Cupra, tylko żeby to była Cupra. I bardzo dobrze, że tak się stało, bo jak taki stoi pręży muskuły tutaj u mnie w studiu trawa, to ja się tylko mogę cieszyć. No to ciach, period. Od razu, za każdym razem będzie czuć lekką utratę przyczepności przednich kół, do tego się trzeba przyzwyczaić, ale kiedyś Seaty, a dzisiaj Cupry w tym najmocniejszym wydaniu, czy tam prawie najmocniejszym, to są rzeczywiście auta, które przy tym przednim napędzie dosyć dobrze się prowadzą. Być może tutaj upatruję lekką przewagę dawnego Seata Cupry, na bazie którego zbudowano również wersję pucharową, którą miałem przyjemność krótko, bo krótko, ale startować w wyścigach. Ten samochód w prowadzeniu, mówię o Seacie Leonie Cupra, on był bardzo podobny do Focusa RS, czyli ten samochód, o tak jak tutaj w takich szybszych zakrętach, zdawał się prowadzić tak jak samochód czteronapędowy, czyli miał lekką tendencję do nadsterowności i leciutko się tym tyłem naddawał, uślizgiwał, że czasami trzeba było konterkę w tym zakręcie wpinać. Podobne prowadzenie miał RS, jeszcze bardziej hardkorowe, ale nie Focus, tylko Leon. Jesus, te hot hatche mi siedzą w głowie, to wszystko mi się myli. Leon Cupra miał takie tendencje i te tendencje były zawsze bardzo pozytywnie postrzegane przez tych, którzy tym samochodem jeździli.
Leon.
O, Leon stary, no. Ładny garbatek. A ja mówię o tym następnym, już o tej łezce. A tu nam robią oczywiście już koperty, bo zrobili tak równą drogę, że czas ją teraz obsypać piachem i posiekać kostką brukową na plasterki. Po prostu paranoja. Jest znak 30, jedź 30. Dlaczego ja mam swoje zawieszenie katować na tych zasmarkanych kopertach tego? Tu następna będzie. Nie, nie, taka ulica ładna była. Cóż ten samochód w sobie ma?
Jest to normalny ex, czyli dawny Seat Leon. Pięknie wystylizowany, pięknie okraszony tym matowym kolorem, pięknie postawiony na tej złotej feldze, upstrzony jeszcze tym logo Cupry, które jest niesamowite, które jest dynamiczne, które jest takie lekko diaboliczno-transformerskie i mi się osobiście bardzo podoba. I nie wiem jak waszym zdaniem, ale moim zdaniem wizualnie temu autu naprawdę nic nie brakuje. Inaczej troszkę ocenię wnętrze, ale o tym za chwilkę. Cudnie postawiony, pięciodrzwiowy hatchback w postaci hot hatcha na ogromnym kole, na które bez problemu wchodzi opona zimowa, czyli nie jest to jakiś sportowy zjar, tylko jest to auto absolutnie całoroczne. Drobne dodateczki typu te progi, które są prawie w poziomie. Zobaczcie, jak w bolidzie Formuły 1, który wytwarza docisk kilkuset kilogramów właśnie przez podłogę. Formuła 1 dzisiaj głównie dociska się podłogą, spoilery i to wszystko, co na górze, są tylko dodatkiem. O właśnie, a propos spoilery, tutaj dokładeczka. Ten spoiler już dosyć mocno seryjnie wystaje nad tylną szybę, a jeszcze jest karbonowa loteczka, dokładeczka taka niu, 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 żeby jeszcze było coś fajnego, coś ładnego. Sam logotyp położony tutaj na takim matowym, chropowatym włóknie węglowym. Też to wygląda przepięknie. To są detale, ja wiem, być może to też jest wytwarzane w Azji i kosztuje 2 eurocenty, ale robi wrażenie. Jest ogromny dyfuzor i cztery końcówki układu wydechowego, które tam gdzieś tam podczas jazdy ledwo, ledwo jakieś wymuszone truknięcie, pruknięcie z siebie wydobywają. Cupra ma świetnie zestrojone zawieszenie. Przy spokojnej jeździe ono się wydaje dosyć miękkie, nie jest taką totalną hot hatchową taczką, ale przy pokonywaniu jakichś większych dziur albo nierówności delikatnie popukuje przez cały czas. Nie wiem, czy jest to kwestia egzemplarza, który ma już pod dziennikarską nogą najechane 7,5 tysiąca, czy ktoś się władował w jakąś dziurę, ale właściwie jest to symetryczne popukiwanie z przedniego zawieszenia. Być może wynika to po prostu z zastosowania nie gumowych, tylko jakichś twardszych materiałów, jeżeli chodzi o tuleje. Co wy gadacie tak cały czas za tej kamery? No co wam jest? No widzę, no. No, cieszycie się? No pokażcie go, no. Każdy niech się zobaczy. No to jest obiekt westchnień pana obok, no. A? Już? Prezydent, dobrze. No właśnie. O. Pamiętajcie, że nawet jak jeździcie super nowoczesnym samochodem, tak jak ja testowymi autami, to motoryzacyjne życie to nie jest tylko branie, ale także dawanie. Ja na przykład staram się W większości mieć ze sobą taki zestaw minimum w bagażniku, że albo mi się coś stanie niedobrego, albo komuś na drodze będę w stanie pomóc. Pierwsza rzecz, kompresor podłączany do gniazda 12 V, prosty w użyciu, z kwarcowym wyświetlaczem, on u mnie w bagażniku jest. Druga rzecz, latarka, taka warsztatowa, stacjonarna, niech ona stanie. Pamiętajcie, nigdy nie jeździmy tylko w dzień. Zwykle jak łapiemy kapcia, to leje, wieje i jest ciemno. Także taka latareczka postawiona gdzieś koło koła, a nie telefon trzymany w ręce, to jest naprawdę bardzo wydajna sprawa. Ona może być też punktówką, o, jak gdzieś chcemy pod maską coś zobaczyć, to możemy z tego też skorzystać. Podstawowa rzecz zimą, kable. Jeżeli nie tobie, to ty komuś w trasie pomożesz, jak ktoś na osiedlu zaparkowany stoi, mróz trzaska, nie może odpalić. No i rzecz, która może te kable czasami zastąpić, tak jak mi dzisiaj. Booster ładowany normalnie z gniazda USB, z domowego komputera. Można go naładować, sprawdzić stan naładowania. Tutaj ja mam naładowany na maksa. Coś, co nie wymaga podjazdu naszym samochodem pod drugi samochód, przepinania tych prądów tego akumulatora, tylko w prosty sposób jest w stanie pomóc w potrzebie. Takie oto proste urządzenie. Nie z tej strony oczywiście, ja i technikalia to jest jedna wielka miłość. Dobra, tutaj uruchamiam sobie miejsce na kable. Zimno jest, więc łapy mi się trzęsą, wybaczcie. O, no właśnie, a w związku z tym, że jest zimno, to córcia zostawiła tego oto pięknego smarciarza na dłuższy czas. Chłopina odmówił posłuszeństwa, nie chce odpalić, więc ja się wbijam. On ma akumulator w dosyć nietypowym miejscu, czyli w nogach pasażera. Akumulator też niewielki, więc postaram się go uruchomić z tego właśnie boostera. Przytrzymam to sobie nogą i teraz uwaga, żadnych skomplikowanych sytuacji tutaj się nie robi. Trzeba znaleźć plus, jak najmocniej objąć klemę plusową i minus, i również tutaj dosyć solidnie. Mam zieloną kontrolkę, czyli booster działa, jest naładowany. Opieram go tutaj i lecę szybciutko nawet z tej strony. To zrobię w stronę stacyjki, żeby nie przechodzić. Zobaczcie, jaka kombinacja alpejska w wydaniu pana Adam and Company. Booster jest na akumulatorze, zaśnieżyłem całe wnętrze. I teraz tak, przełączam w tryb stacyjki. On działa, akumulator był martwy jak dętka, a teraz o, na neutral. O, jest? Jest. Nie musiałem podjeżdżać gdzieś tu maską tej wizy. Zobaczcie, jak to jest fatalny dostęp. Gdyby nawet chcieć ciągnąć kablami, byłoby to wykonalne, ale wymagałoby dużo większej gimnastyki. Najpierw klema plusowa, potem klema minusowa. Booster nadal jest w miarę porządnie naładowany. Myślę, że spokojnie na 3-4 takie awaryjne odpalenia jedno naładowanie wystarczy. Córcia może jechać na uczelnię.
Co ważne, ten jump starter, czyli booster, może być też latarką w awaryjnych sytuacjach. Trzeba przytrzymać włącznik on. Już mamy piękne LEDowe światełko, cały czas kontrolka baterii też się świeci.
Urządzenie jest przydatne także poza autem, gdzie może służyć jako powerbank. Do gniazd USB można podłączyć np. telefon lub tablet i naładować je w miejscu, gdzie nie ma dostępu do gniazdka elektrycznego. Rozwiązanie idealne w podróży lub podczas wypoczynku na łonie natury.
Jakie to proste dzisiaj, jak kiedyś się nosiło te akumulatory, kurczę, w ciepłej wodzie wstawiało, cuda, wianki się robiło. O, a dzisiaj taki mikrozestaw. Dobra, co my tutaj mamy? Jedziemy sobie na razie w trybie takim softowym, ale pod lewym kciukiem mogę się jednym ruchem przerzucić w tryb S. Na razie jeszcze nie Cupra, tylko S. Zacznie to wszystko działać odrobinkę, o, szybciej, o, pu, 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 już jest z wydechu, pu, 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 pu. No tylko teraz ciekawostka, czy ja to wszystko słyszę z głośników, czy rzeczywiście do jakiejś eksplozji tam dochodzi? Nie wiem, czy chce mi się w sumie dociekać, nie jestem Colombo albo Tomasz Kapuścik, żeby od razu donosić albo dociekać, więc nie będę tego <laughs> robił, tylko po prostu wsłucham się w to, co mi Cupra proponuje. Zrobię szybki start zatrzymany, niech srebrny prezydent odjedzie. O, i już jest taka namiastka launch control. Jest zimno, jest mało przyczepnie, także ja też nie chcę od tego samochodu na asfalcie, na oponie zimowej wymagać zbyt wiele, ale jest to żyleta. Jest to żyleta szczególnie podczas skręcania i hamowania. Przyspieszanie jak na 300 koni no naprawdę nie wygląda, niestety. No to jest gdzieś te konie faktycznie są albo jakieś takie herlawe, niemrawe, albo gdzieś ta moc po prostu ucieka. Fajne sapanie z układu dolotowego, fajne strzelanie w tłumik w układzie wydechowym. To wszystko jest i to wszystko działa. Tylko ja bym tutaj chciał, żeby się jeszcze troszkę więcej działo, żeby jeszcze tej mocy i momentu być może było więcej. No ale musiałbym wtedy jeszcze bardziej walczyć o trakcję tym przodem. To nie wiem w sumie, czy jest mi to... Jestem rozbity, mam do tego stosunek absolutnie ambiwalentny, co tutaj się dzieje. Z jednej strony pociąga, z drugiej strony jakoś mało pociąga. Ta uzda przez cały czas ten samochód hamuje. Zobaczcie, że ja odruchowo przerzuciłem sobie lewą nogę na pedał hamulca i ten jeden szybszy odcinek przejechałem, prawa gaz, lewa hamulec. Tej czynności dokonuję wtedy, kiedy samochód zaczyna mnie pobudzać do niecnych zachowań, czyli znaczy że to, że jazda nim sprawia mi przyjemność. I skoro tutaj tę lewą nogę przerzuciłem od razu, już kontroluję sobie ten samochód poprzez dociążanie lub odciążanie przodu, To znaczy, że mi się to auto podoba. To znaczy, że już mi tutaj wracają i przywodzą na myśl się same z siebie wspomnienia z rallycrossu, wspomnienia z jazdy tymi prawdziwymi starymi hot hatchami. Dajmy na to Peugeot 205, Golf 2 GTI, tak, Kadett GSI, o. Takie auta właśnie w ten sposób się prowadziło, tylko tam jeszcze trzeba było tę lewą nogę przerzucić na pedał sprzęgła i do kierownika dzwoni województwo łódzkie. Całe województwo do Was dzwoni? Jak to jest możliwe?
Ja nie wiem, kto to jest, odbiorę.
No.
Halo?
Sylwetka jest naprawdę w tym samochodzie, można śmiało powiedzieć, piękna. Funkcjonalność też jest, bo kupujemy sobie klasycznego kompakta z ponad 300-litrowym bagażnikiem. Nie jest to auto, które będzie wymagało od nas ograniczania swojej własnej funkcjonalności życiowej, czyli ograniczania liczby walizek podczas podróży. Normalnie się można tutaj w dwie osoby bez problemu, a w cztery z niewielkim problemem spakować. Hamulce tutaj wymagają dopłaty, dopłaca się za pakiet. Hamulce plus lepszy system audio, kosztuje to w granicach 15 koła, ale warto, bo włoskie Brembo w tym samochodzie sprawia, że to nie jest muskanie hamulca. Ten hamulec trzeba dosyć solidnie nacisnąć, ale ma się poczucie tej żylety, tego, że ten układ, tak jak teraz, z większej prędkości do zatrzymania sprawi, że ten nieciężki w końcu samochód, jak na dzisiejsze standardy, naprawdę da radę. Dobra, jak ruszymy? O Jezus! Strzeliło ze skrzyni. Ale jak? Dobra, no to jedziemy w Cuprę. Jakby ktoś nam w dupę przyładował. Cóż jeszcze, jeżeli chodzi o funkcjonalność? No właściwie nic. Wszystko w normie. Wszystko przewidywalne. Wszystko wyciosane. Więc przejdźmy rącznym krokiem do mechaniki. O, ciepły. Jeździło się już dzisiaj tym motorem. Volkswagen, w ogóle grupa Volkswagena, a przede wszystkim Cupra bardzo o mnie dbają, bo tworzą jednostki napędowe o takim charakterze, żeby łatwo było zapamiętać cyferki. 300 koni, 400 N. Wystarczy? Wystarczy. Naprawdę przepiękny układ napędowy, pędzący w tym wypadku tylko przednią oś. Gdybyś chciał albo chciała mieć Cuprę Leona z napędem na 4 koła, no to niestety trzeba wybrać wersję kombi, która jest droższa, która ma 310 koni, ale wtedy będzie porównywalna, jeżeli chodzi o osiągi Na przykład z Golfem R-ką, który też jeszcze jest na rynku. Ja nie rozpatruję Golfa R-ki jako hot hatcha, dlatego jeszcze o nim nie wspominałem, gdyż hot hatche w większości mają napęd na przednią oś, ale są teraz te opcje i zarówno ten Leon Kombi z napędem na cztery koła, jak i Golf R jako auta całoroczne są bardzo uzasadnione. Tutaj mamy pędzony przód z czterocylindrowego, doładowanego motoru połączonego z siedmiobiegową skrzynią DSG. Mokre sprzęgła to są te skrzynie, które już się nie psują. Kiedyś te skrzynie sprawiały dużo kłopotów, jej remont kosztował w granicach 20 tysięcy złotych. Teraz już takie rzeczy się nie dzieją, szczególnie w mocniejszych wersjach silnikowych. DSG cierpiały te wszystkie choroby przy tych słabszych wersjach silnikowych, tam gdzie były suche sprzęgła, z mokrymi sprzęgłami nie ma tutaj dużych problemów. Także mamy ciekawie skomponowany, bezawaryjny, sprawdzony volkswagenowski układ napędowy. Kto z Was lubi 2.0 TSI czy TFSI, zależy, który koncern go ma, tak go nazywa, to proszę bardzo, to jest rzeczywiście rozwiązanie dla Was. Dużo zabawy, ale bez przesady. W trybie Cupra kompletnie inny samochód, dużo ciężej chodzący układ kierowniczy, trzeba się dużo bardziej napracować. No i oczywiście kontrola trakcji do samego końca drugiego biegu tutaj. No, pozwoliłem sobie przytrzymać ten gaz w podłodze do prędkości rzędu tam 80-85 km na godzinę i cały czas w mało zauważalny dla kierowcy sposób ten samochód jednak tę trakcję musiał kontrolować. No i teraz się podduszę trochę tutaj w ruchu miejskim w tym trybie. Mam nadzieję, że zaraz mi się za rondem odrobinkę rozluźni i będzie można poszaleć, polatać. Dobrze. Jeżeli chodzi o spalanie tego samochodu, jak będziemy katować go w trybie Cupra, to zupełnie spokojnie 18-20 litrów nam zeżre. Takie średnie spalanie w mieście w granicach 11-12 litrów, w trasie przy normalnej jeździe 120 na godzinę S-ką będzie można zejść do litrów 8-9. Są to normalne wartości dla takich samochodów. Jeżeli traktujemy to auto torowo, OS-owo, no to to 18 też nikogo nie powinno dziwić ani przerażać. No dobra, wgramolę się tutaj. Zobaczyłem teraz w odbiciu w szybie, że zapomniałem się uczesać dla Was dzisiaj rano, że fala mi tutaj wyszła lokowata, bo ogólnie jestem loczkowaty, ale no, mam nadzieję, że mi wybaczycie. Rano chodziłem w czapce, było -4, a teraz czapkę zdjąłem, bo jest -2. Dobra, odpalę sobie go od razu, żeby zademonstrować Wam wszystko to, co tutaj drzemie w tym samochodzie. No właśnie.
I tu przechodzimy do tych rzeczy, które mogą odrobinkę człowieka denerwować, czyli panel klimatyzacji skamuflowany tutaj pod tymi suwaczkami. Żadnych fizycznych przycisków. Głośniej, ciszej tutaj tylko można pokręcić. Tutaj jeszcze nie jest haptycznie i bardzo dobrze. Jest to ten stary, ten leciwy już system infotainmentu grupy Volkswagen. Działa dosyć ospale, działa dosyć wolno, ale ma bezprzewodowy na przykład Apple CarPlay. Ma drugi ekran tutaj wyświetlony przed moim nosem, który też no, jest znany ze wszystkich modeli od Fabii po A8. Naprawdę, no, wszędzie jest i aż mi jest trudno usiąść tutaj i coś kolejnego o tym systemie opowiedzieć. Dlatego pozachwycam się detalami, pozachwycam się jak zawsze w Cuprze tą miedzianą nitką, która tutaj przechodzi. Pozachwycam się nawet tym lekko trzeszczącym plastikowym wnętrzem, bo dlaczego nie? Pozachwycam się fotelami, które są bardzo fajne, karbonowe, głębokie, zorganizowane tutaj przez firmę Sabelt, która z zasady zajmuje się wyczynowymi akcesoriami do motorsportu, pasy bezpieczeństwa, kombinezony, kaski, fotele i tak dalej. To wszystko oczywiście z homologacją FIA w tamtych wyczynowych wersjach, tutaj bez homologacji, ale przepiękne, skórzane, naprawdę głębokie fotele. Jeżeli myślicie, że jazda w takim fotelu kubełkowym męczy, no to wyprowadzę Was z błędu. Ona nie męczy. W takim fotelu siadamy raz, wygodnie, mamy poprawną pozycję za kierownicą i możemy cmyknąć zupełnie spokojnie 700 km, wysiąść i ciało nasze będzie wypoczęte. W takim fotelu człowiek się po prostu nie wierci, nie przesadza z półdupka na półdupek, tylko jedzie tak, jakby był wziętym kierowcą <clears throat> wyścigowym. Cóż jeszcze? No wszystkie te gadżety, graty tutaj, wyłączane ESP, indukcyjna ładowarka, kluczyk można naładować. Czy to działa, to się zaraz przekonam podczas jazdy. W każdym razie dosyć skomplikowana obsługa, dosyć przestarzałego systemu, na który po prostu trochę jak w Lexusie. Nie trzeba zwracać zbyt bacznej uwagi. Trzeba się cieszyć osiągami, trzeba się cieszyć tym, co ten samochód daje i po prostu nim zasuwać, a na pewne rzeczy po prostu przymknąć oko. Komfort, sport, Cupra. O, pu, pu, pu. Słyszałeś tak? No. O, jest. No. Fajnie. Czuję takie buczenie, rzeczywiście tutaj chyba te głośniki to sprawiają, że czuję buczenie jak w wyścigówce, tak jakby mi blaszane nadwozie wraz z klatką rezonowało tutaj odrobinkę na puszczeniu gazu. Takie taki dźwięk się pojawia. Fajny, podoba mi się. No i teraz mogę Wam zadać pytanie takie interaktywne. Czy byście, gdybyście mieli w granicach tych 200-230 tysięcy na samochód, to czy byście poszli w klasykę i wybrali Golfa GTI albo Octavię RS? Czy byście poszli w lekką nutę ekstrawagancji i wzięli Cuprę?
Prace drogowe za 500 metrów.
Czy byście poszli w lekką nutę ekstrawagancji i wybralibyście niszową markę, jaką jest Cupra? Jestem ogromnie ciekaw Waszych opinii na ten temat.
No i teraz podstawowe pytanie podsumowujące. Czy ten samochód wzbudza emocje? Bo dziennikarze piszą, że nie za bardzo, że jest taki troszkę za bardzo sztuczny, za bardzo mułowaty. Ja w sumie jedyne negatywne odczucia, które mam, dotyczą sterowania tym systemem. To mi się nigdy nie podobało, czy to był, nie wiem, Fabia, Leon, czy A4, to jakoś to mi nie pasowało i dalej nie pasuje. Natomiast jeżeli chodzi o właściwości jezdne, to ten samochód naprawdę sprawia mi przyjemność. Czuję, że panuję nad każdym jego ruchem. Czuję, że on idealnie ze mną współgra, że nie jest to może demon prędkości, ale też demona prędkości nie chciałbym wykorzystywać na co dzień. A tym samochodem chciałoby mi się po prostu śmigać na co dzień i od święta w tym ruchu drogowym, który jest przeogromny, w którym się trzeba przez cały czas gdzieś tam przepychać. Zobaczcie, jaka to jest piękna dynamika wtedy, kiedy chcę. Chcę mieć grzeczne auto, mam grzeczne auto. Chcę mieć diablicę, mam diablicę.